Moi kochani, wielkie dzięki dla naszych siatkarzy za walkę od początku do końca. Wielki szacunek dla Was, moi kochani, za wspaniały doping.
Maciej Polański, środkowy Zaksy. Maciej, jako mały chłopak chciałeś być strażakiem?
<laughs> Można powiedzieć, że każdy tam jakieś miał marzenie, żeby zostać strażakiem. U mnie się inaczej potoczyło, później już była tylko sport, tylko chciałem być sportowcem, ułożę się, że siatkarzem.
Pytam o to dlatego, no bo startujesz z takiej pozycji strażaka. Dwóch kolegów w drużynie ma kontuzję. Wchodzisz bodajże po roku. Znowu grasz ze starszymi kolegami w meczu Plus Ligi.
No tak się ułożyło, że koledzy mają właśnie kontuzję. Ja starałem się przyjść, pomóc, jak tylko potrafię, jak tylko...
No i strażak Polański zdał egzamin.
No to już trener musi <laughs> opisać.
A kiedy będzie ocena tego twojego występu i ocena występu kolegów w dzisiejszym meczu? Kiedy trener Świderski to ocenia?
A to już do pytania do trenera, jak ten sam w domu siedzi, ocenia moją grę, nie wiem, to trzeba pytać trenera.
Okej, wróćmy do tego, co się działo na boisku. Jak to wyglądało z twojej perspektywy? Strach, czy też czysta, pusta głowa i mam tylko zablokować, mam tylko dobrze zaserwować albo mam tylko dobrze zaatakować? Jak to wygląda?
Nie no, strachu nie ma, bo nie ma po co wychodzić na boisko, jak ktoś się boi. Ja chciałem się skupić na swojej grze plus założeniach taktycznych, jakie mieliśmy przed meczem i je realizować i starać się jak najlepiej każdą akcję wykonać.
Okej, to jaką ty sobie wystawiasz ocenę za dzisiejszy mecz? Sobie!
Ale nie chciałbym sobie, nie lubię siebie oceniać, naprawdę.
Kiedy twój następny występ w meczu Plus Ligi? Mamy nadzieję, że szybciej niż za rok.
<laughs> Chciałbym szybciej, ale będę się starał jak najlepiej grać, to może coś to pomoże, żeby występy były częściej.
Piotr Gacek, libero Zaksy Kędzierzyn-Koźle. Piotr, 3-0, 3 punkty na koncie, wracamy na czwarte miejsce, ale zapowiada się dosyć trudna walka o to czwarte miejsce do końca sezonu zasadniczego.
Tak, naturalnie zepsuliśmy sobie trochę naszą pozycję ostatnią wpadką w Kielcach i teraz musimy podwójnie nadrabiać. To jest siatkówka i będziemy grali do samego końca. Oczywiście będziemy grali najlepszą pozycję wyjściową przed playoffami i na tym się teraz koncentrujemy. Dlatego cieszą te 3 punkty dzisiaj bardzo, mimo że to jest zespół, z którym potencjalnie powinniśmy przed meczem już spokojnie myśleć o zwycięstwie. Jednak nasze mecze pokazują, że Dopiero po ostatnim gwizdku musimy się cieszyć z każdego sukcesu.
Przed chwilą Maciej Polański właśnie powiedział ciekawą rzecz. Nie ma meczu, który wygra się przed meczem. Tu trzeba walczyć o wszystko na boisku i to, co teraz powiedziałeś, również to potwierdza. To, co było, już jest nieważne. Mecz w Kielcach było, minęło. Mam nadzieję, że wszyscy już o tym zapomnieli. Mamy dzisiaj 3 punkty. Przed wami kolejne mecze, ale również nie będzie łatwo. Czeka was jeszcze trudny wyjazd do Radomia. Czekamy z Olsztynem, czekamy z Rzeszowem. No i tych punktów trzeba szukać. Przede wszystkim no, najważniejszy jest teraz ten najbliższy mecz, ale trochę chyba odpocząć trzeba. Jest czas jeszcze na ten odpoczynek?
Odpocząć. Ja myślę, że teraz trzeba przede wszystkim może odpoczynek połączyć z treningiem mimo wszystko i tutaj no, odpoczynek może faktycznie nie ma zbyt dużo czasu, ale jest czas na to, żeby poprawiać cały czas te elementy, które gdzieś tam nam szwankują i gdzieś te punkty nam uciekają. Ale jestem dobrej myśli. Wierzę w ten zespół, wierzę w Zaksę i mam nadzieję, że będziemy wszyscy jeszcze na samym końcu się cieszyć i radować.
Powiedz jeszcze, jak to wygląda z perspektywy szatni? Pomagacie Grześkowi Boćkowi przejść przez ten trudny okres? No bo nie jest to dla niego łatwe. To, co się dzieje wokół jego osoby, ta cała Bociek Gate, czy jak to wszyscy nazywają różnie.
Grzesiek jest silną osobowością. Ja myślę, że on sobie fantastycznie z tym radzi.
No dzisiaj pokazał.
Także tutaj oczywiście ma wsparcie z naszej strony, ale ja powtarzam, to jest naprawdę silny człowiek fizycznie i psychicznie, także da sobie z tym świetnie radę.
Wojciech Serafin, drugi trener Trefla. Wojtek, bez zdobyczy seta wyjeżdżacie z Kędzierzyna. No nie tak chcieliście chyba wyjechać z tej hali.
No nie, my myśleliśmy, że uda nam się wywieźć jakieś punkty. Każdy punkt dla nas jest cenny. No ale niestety nie udało się.
Czy to jest tak, że już padł ten mit mocnej Zaksy i każdy przyjeżdża do Kędzierzyna albo gra z Kędzierzynem z tym przeświadczeniem, że to jest zespół, z którym można wygrać?
Może nie wiem, czy mit, no na pewno troszkę traktuje się teraz, przynajmniej my tak podeszliśmy do meczu, że Zaksa to taki troszkę ranny tygrys, tak? No i że można gdzieś skorzystać z szansy, żeby zdobyć jakieś punkty, czy coś uszczknąć dla siebie. No niestety nam się nie udało. Zaksa pokazała, że naprawdę mimo tam gdzieś jakichś trudności, zawirowań wokół zespołu, dają sobie świetnie radę.
No właśnie, gdzie były te brakujące wam punkty, na przykład w tym pierwszym secie, który toczył się na przewagi i którego nie udało się wygrać, a prowadziliście od początku tego seta do stanu 23-23.
No dokładnie, tak myślę, że podobnie każdy set wyglądał, gdzieś tam ucieczka Zaksy w końcówce na 2-3 punkty, nasze niewykorzystane szanse, no i przede wszystkim bardzo dobra gra Zaksy na wysokiej piłce, dwóch zawodników, pan Koj i pan Bociek, naprawdę robią tutaj różnicę i przeważają szale na swoją korzyść.
Wasz plan na ten sezon?
Nasz plan, no przede wszystkim wejść do playoffów, tak? Będziemy się bardzo mocno starać, żeby zakwalifikować się do rundy playoff, no i tam coś więcej zagrać.
Rozumiem, że finał Zaksa Trefl bierzesz w ciemno.
Oczywiście.